Teplickie Skały, Skalne Miasto. Jakieś 2 kilometry od miasta Teplice nad Metują znajdują się skały teplickie, w kierunku na Adrszpach i Trutnov. Również i one obfitują w liczne, unikalne formy skalne, takie jak skalna korona, symbol skał teplickich, wykałaczka Karkonosza, wieża strażnicza, topór rzeźniczy i wiele innych. Na niektórych ścianach zobaczycie wspinaczy.
Ponadto w głębokim kanionie Sybiru mnóstwo jest zielonych kobierców, paproci i mchów oraz innych zjawisk przyrodniczych. Trasa zwiedzania mierzy 6 km i można ją pokonać w ciągu 2 do 3 godzin. Idąc będziecie podziwiać piękno otaczającej was przyrody, a od czasu do czasu zobaczycie pstrągi pływające w licznych potoczkach. Zwiedzanie warto rozpocząć od wejścia na szczyt ruin zamku Strzemie. Przyznam szczerze, że jak pierwszy raz zobaczyłem schody prowadzące do zamku, to zrobiły na mnie niemałe wrażenie. Co prawda po zamku zniknął niemal ślad, to jednak trud włożony w wejście na sam szczyt zaprocentuje wspaniałym widokiem na okolice. Wracając jednak do zamku, to powiem wam, że został wybudowany w połowie XIII wieku. Niestety po wojnach husyckich został w roku 1447 spalony przez wojska miast śląskich i nigdy go już nie odbudowano. Idąc niebieskim szlakiem dojdziecie do Skalnego Miasta, skupiska wielu form skalnych, którym natura nie poskąpiła swoistego uroku. Zresztą o każdej ciekawej skałce jesteśmy informowani przez tabliczki informacyjne, na której znajduje się jej nazwa.